Także witam, dzisiaj 2 listopada, także zaczynamy z kolejnym odcinkiem. Dzisiaj akurat też ciekawe wydarzenie w Pokémon Go. Oczywiście mianowicie Colossal Discovery, oczywiście quest na Regigasa z tego questu i rajdy na Regi Trio. Także teraz zrobię. Dwa rajdy zdążyłem zrobić, ale żaden nie był shiny. I od razu pierwszy już jest w ogóle dwa pojazdy, także mam już dostępne questy. Ja wam pokażę, jakie są w ogóle questy, bo akurat pierwszych trzech etapach nie ma co pokazywać po kolei. Akurat w pierwszym etapie to jest tylko złapanie jednego z trzech Regi, złapanie, ewoluowanie siedmiu kamiennych Pokemonów. Także to akurat łatwo. Nie ma co zbytnio pokazywać, to tylko Tyrek i Cranidos dostaniemy te dwa Pokemony. Nagrody też trzy, tylko te malinki. Przy drugim też kolejnego Regi złapać, 7 lodowych ewoluować i też złapać. Także nagroda z tego Slapes albo są też dość cienko i też to nic ciekawego. I tylko Sinnoh Stone. W trzecim etapie trzeba złapać 7 i ewoluować 7 stalowych, też to będzie łatwe. I zaś kolejnego z Regi też złapać i nagrody to są Unova Stone, Steelix i Shell. Także na pewno później będzie ewolucja do Pokedexu tym z Unova Stone'em. Jeszcze regionalnego Pokemona, bo oczywiście już Litwika ewoluowałem znacznie wcześniej na Community Dayu. I czwarty etap to jest snapshot każdego z Regi. Także z tego dostaniemy po odbiorze nagród Regigasa, 10 candy na niego i pozę, którą też sobie później sterę. Także do tego przyjdziemy właśnie później. Te questy pierwszy, drugi, trzeci to akurat nie ma, każdy łatwo to wykona. To tylko to pominiemy. Przewiecie już, jakie to były questy. I to w ogóle informacja wszędzie była podawana, powszechna, także można było sobie łatwiej znaleźć i sobie przygotować Pokemony pod to. A teraz, skoro jestem w questach, przejdę do zrobienia paczki, bo teraz są nowe paczki w listopadzie. Już ściągnęli Eevee i dali Groudona, Kyogre'a i trzy legendarne ptaki z pierwszej generacji w wariancie do zdobycia shiny. Także sprawdzę, czy uda mi się Sinnoh Stone'a i czy Unova Stone'a. No także Pokebale poleciały. I czy będzie jakiś shiny. No także Moltres to sobie zwykłe, tego wspominę. Także lecę wykonywać te questy. Pokażę co to pokażę później, co mi się udało z rajdów zdobyć.
To każdy wie, jak rajdy przechodzą, na pewno będziemy po kilka, w 4 konta można każdego zrobić, także na spokojnie to damy radę zrobić. Także bez żadnego przedłużania przechodzę dalej. Tak więc dobra, teraz już przejdę do tego czwartego etapu questa. Już tutaj trzeci mam zaliczony, także jeszcze pójdzie ewolucja za tę nowa strona. To tutaj mam jeszcze do zrobienia te właśnie snapshoty Regi Trio. To sobie na spokojnie teraz mogę to przed kolejnym rajdem zrobić, także teraz już łącznie nie wiem ile, czy coś już pogubiłem, nie wiem ile rajdów porobiłem, chyba dzisiaj już 8, z czego 5 tutaj w Gliwicach. Kiedyś to od momentu, kiedy się rozpoczął ten event. Dobra, pierwszy jest Regirock, może przy którymś wyskoczy ten Pokémon, który ten Smygy. Dobra, także został tylko jeszcze styl do zrobienia. I będę mógł odebrać Regi Gigasa. Oczywiście mówka od doktorka to mnie też nie interesuje. Quest, pozycja akurat też trochę no chujowa się zbytnio od podstawowej nie różni. 10 candy do Regi Gigasa. Akurat no nie jest 1004, nie wiem jaka jest setka, ale se na Pineapple by dropa, żeby te plus 3 candy do niego dostać. Że to tak dłuższym pajem w końcu siadł. Oczywiście wpis do Pokédexu jeszcze się IV od niego sprawdzi, bo oczywiście zmniejszyli mu IV, bo oczywiście przewidywane był 2389 na 66, a 2483 na setce, także mu zmniejszyli o 600 CP
To jest mało.
statystyki.
Nie,
Ale chujowe statystyki ma. Chciałem na niego przelać te candy, no ale na takiego chujowego, no to trochę szkoda teraz te candy przelać, bo oczywiście Candy mam już to 328, ciągle przelewałem na DK'a trochę, no ale teraz tak, nie przedłużając, przejdę do ewolucji pan Sage'a.
Ja widzę to Ale jak jeszcze teraz zjechał, to fajnie.
Tu mam przygotowanego do ewolucji.
O to chodzi.
Oczywiście już nazbierałem candy z Buddy na niego.
Też.
Tak sobie tylko jeszcze mi pan Pół jeszcze muszę zdobyć, bo z tego co miałem, to czy to zdobyć go z trade'u.
Ja tak się chodziłem.
Pan Tego naszego pan małpkę muszę też trochę candy zrobić, mam 10 candy mi brakuje niestety. I oczywiście kamieni ewolucyjnych mi brakuje, także mam kolejnych 5 projektów, także fajnie, jeszcze też dwa kamienie dał wszystkie generalne ewoluowane. Podpora miałem, ale już tylko strajdowałem do kogoś. Tak więc teraz po tym... A, jeszcze muszę do tego sobie jeszcze kupić w ogóle coiny jeszcze, bo mi brakuje, żeby kupić boxa. Oczywiście też od razu kupię, żeby no nie się przygotować na kolejny rajd, bo dzisiaj na pewno dużo rajdów porobię. A te 10 dziennych, co dzisiaj dostaniemy, na pewno mi braknie. Także tutaj jest teraz w porównaniu do poprzedniego boxa jeden raid pass więcej, tak sobie teraz kupuję. I później wam pokażę podsumowanie, co mi się dało połapać. Oczywiście no już atrakcje dzisiejszego dnia, jaki był ten quest, się zakończył. Zostają tylko te specjalne questy, Global Discovery i rajdy. Także później na koniec dnia pokażę wam podsumowanie, co mi się dało dzisiaj nałapać. Tak więc już kończę, też jest godzina w pół do piątej, kończę trochę wcześniej, bo już rajdów zrobiłem 20 sztuk, zrobiłem na tych wszystkich, siadły wszystkie Regi. Spośród nich ani jednej setki, ani nawet shiny, tylko jedyne co się to może ten Regi Gigas. A tak, dość cienko poszło z setek w ogóle. Nie mam nic nowego. Stary ten ostatni Sableye z Questa. A z Shiny. Co tam mam? O, może nie. Z trade'ów mam Kangaskhana Shiny Lucky, Mewtwo, Rayquaza Shiny. Sableye zdobyłem na Halloweenowym evencie tylko jednego. Dusknoir to z trade'ów oczywiście. Dostałem z poprzedniego konta, tam akurat zapisywałem o tak bez Lucky, bo i tak miałem małe CPM, to i tak bez ten Lucky sobie zrobiłem, a tak. O, jeszcze na koniec dwójeczka, bo oczywiście na tym teraz skrócili czas wykrywania, dystans wykrywania jajek o połowę. Także te jedynki, dwójki i piątki, czy jedynki i piątki wykrywają na potęgę. No to pokażę tutaj nawet piątka, jak wsadzę. To 2,5 km dystansu, jaki jest do przejścia. Także no, ani jednego shiny na dziko, ani z rajdu nie złapałem, także dość cienko. Ja jeszcze teraz wracam do auta, to jeszcze akurat może tak do siebie na piskorytę wrócę, tam może tak jakiegoś rajda zrobię, bo teraz po drodze. Tak więc nagrałem takie dodatkowe zakończenie, bo akurat jeszcze po powrocie do siebie to udało mi się zdobyć jeszcze kilka nowych shiny.
Tam, gdzie nie udało mi się w Gliwicach, czyli na rajdzie mi się udało zdobyć Regice'a. IV no dość kiepskie, jak widzicie dwugwiazdkowe, ale to i tak pójdzie na Lucky Trade'a, bo oczywiście szkoda byłoby Stardusta, żeby wydawać na pełne porapowanie go. Później w międzyczasie jeszcze z questów udało mi się Skarmory'ego zdobyć też również w wariancie Shiny, także też z tego zadowolony. Już się nie muszę tym martwić, żeby go szukać, także dopiero pierwszego dnia jak ruszę, to już go mam. I później jeszcze na koniec udało mi się jeszcze zdobyć Registeela na tym samym gymie, tylko że na innym rajdzie już. Także też pójdzie na Lucky Trade'a, bo już mam jedną setkę sparpowaną na maksa. A oprócz tego nowego Lucky Pokemona. To oczywiście źle wpisałem. I jest nim Regigigas. Tamten mój był chujowy. Ten jest już trochę lepszy, także jego na pewno będę... Czy no nie wiem, bo z jednej strony może tak, a z drugiej strony nie, bo ma Hidden Powera typu duchowego, a oprócz tego taku ma tylko jeszcze Zen Headbutta, także to może jedynie być dobry jako kontra na kontry na niego, czyli kontra na typ walczący. Z ataków Charge to tutaj ma jeszcze Focus Blasta. Chyba Giga Impact, bo na razie w aplikacjach do skanowania jeszcze nie ma jego wprowadzonego. Tak, zostaję tutaj przy Giga Impact i nie wiem, czy tylko porapował, nie wiem. Zobaczę, bo jeszcze później jak wprowadzą go do Ivy, do Kajki Alwi albo Pokegeni, sprawdzę, jak będzie maksymalne CP i wtedy go sparapuję, się będzie osiągał gdzieś około 4000 albo i ponad. Tak więc tyle chciałem na koniec dodać, także to byłoby na razie tyle na odcinek, także na razie, cześć.